Miałam 5 lat, gdy rodzice zostawili mnie samą na lotnisku. Mały czerwony szalik ciągnął się po zimnej posadzce, ich kroki cichnące jak kłamstwo, w które zmuszono mnie uwierzyć. 30 lat później weszli do sali sądowej z uśmieszkami na twarzach, przekonani, że mogą mi wszystko zabrać. Nie wiedzieli, że dziecko, które porzucili, wyrosło na kogoś, kto rozumie ciszę, władzę i cierpliwość. Gdy głos woźnego rozniósł się echem. Proszę wstać, sąd idzie. Atmosfera w sali się zmieniła, a ja zrozumiałam, że nigdy nie chodziło tylko o pieniądze. Chodziło o sekret, którego nigdy nie mogli dostrzec. To, czego nie wiedzieli, miało wszystko zmienić. Pamiętam to lotnisko, jakby to było wczoraj, choć minęło 30 lat. Terminal 3 na Okęciu huczał od komunikatów i toczących się walizek. Ale ja czułam się, jakbym była pod wodą, odłączona od pośpiechu wokół. Miałam 5 lat, owinięta w czerwony szalik, który drapał mnie w szyję. Moje małe palce kurczowo go trzymały jak koło ratunkowe. Ryszard i Elżbieta Kowalczyk szli przodem, sprawdzając zegarki, poruszając się ostrymi, zsynchronizowanymi krokami, nie zauważając lub nie dbając o to, że istnieje. Ich oczy nigdy nie spotkały moich. Gdy wskazali na strefę odbioru bagażu ponadgabarytowego, ich głosy były urywane. Poczekaj tutaj, powiedzieli z ulgą, nie paniką w wyrazie twarzy. Usiadłam, licząc bagaże. 1, 10, 50, 100. Karuzela kręciła się bez końca, a tłum rzedniał. Gdy doliczyłam do 500, zrozumiałam coś, czego żadne dziecko nie powinno wiedzieć. Nie zostałam zapomniana. Zostałam zostawiona celowo. Cisza pustego terminalu przygniatała mnie, ciężka i dusząca. Nauczyła mnie, że nieobecność może ranić bardziej niż słowa i że świat nie zawsze zauważy, gdy znikniesz. Wtedy się pojawił. Mężczyzna w szarym garniturze, zwyczajny pod każdym względem, a jednak zdecydowany. Ukląkł przede mną, nie dotykając, tylko patrząc, potwierdzając, że istnieje. Jestem Tomasz, powiedział cicho. Ochroniarz zaczął wzywać pomoc przez radio, ale Tomasz potrząsnął głową, stanowczo, ale łagodnie. W tej chwili ktoś mnie wybrał, gdy moja własna krew tego nie zrobiła. Został, dopóki nie przybyły władze. Potem przez wszystkie domy zastępcze i ostatecznie został na zawsze. Tomasz nigdy nie chciał uznania. Żył prosto, cicho wspierając ludzi, których mógł. Dopiero po jego śmierci dowiedziałam się, że potajemnie zbudował fortunę, inwestował, rozwijał cicho i zostawił wszystko mnie. 22 miliony złotych. To nie były pieniądze, które zmieniają dzieciństwo, ale to były pieniądze, które zmuszają świat, by mnie teraz dostrzegł. I pierwszy telefon nie był podziękowaniem ani od rodziny. To był doręczyciel pozwu.
Ryszard i Elżbieta Kowalczyk wrócili i tym razem nie pytali, jak się mam. Pozywali mnie. Czytałam ich skargę powoli, niedowierzanie oplatało mnie. Twierdzili, że się zgubiłam, że ich serca były złamane przez dziesięciolecia, że byli ofiarami okoliczności. Każde słowo było przedstawieniem. Każde zdanie zaprojektowane, bym zwątpiła w siebie. Ale znałam prawdę. Nie byłam ofiarą. Byli chciwi, wyrachowani i myśleli, że mogą mnie znowu kupić. Siedząc w moim mieszkaniu z czerwonym szalikiem złożonym na kolanach, zrozumiałam, że cisza może być bronią. Rozpoczęli walkę, ale ja miałam 30 lat cierpliwości, nauki kontroli. Nie będę płakać. Nie będę błagać. Sprawię, że zapłacą. Nie przemocą, ale samym prawem. Pierwszej nocy siedziałam z pozwem w rękach, nieruchoma. Koperta wydawała się cięższa niż jakikolwiek bagaż, który kiedykolwiek niosłam. Ryszard i Elżbieta Kowalczyk chcieli każdej złotówki, którą Tomasz mi zostawił. 22 miliony. Nie dzwonili. Nie pisali. Złożyli roszczenie i w ich umysłach pieniądze były ich sprawa. Patrzyłam na ich nazwiska na dokumentach i po raz pierwszy od dziesięcioleci gniew we mnie się poruszył, powolny i głęboki jak lawa pod lodem. Nie odpowiedziałam natychmiast. Nie byłam już dzieckiem. Byłam melodią, sędzią we własnym prawie i wiedziałam instynktownie, że reaktywna emocja byłaby słabością. Zamiast tego zadzwoniłam do kogoś, kto mógł zobaczyć to, czego ja nie mogłam. Księgowej sądowej Sary Nowak. Miała reputację odkrywania prawd ukrytych w górach starych liczb. Podałam jej pozew i jedną instrukcję. Cofnij się do początku. Płatności, rachunki, dokumenty własności, każdy wątek od 1994 roku. Gdy Sara pracowała, nie mogłam przestać myśleć o tym terminalu. Tego dnia nauczyłam się, że moi rodzice byli zdolni wybrać cokolwiek ponad mnie. Czerwony szalik, zimna metalowa ławka, szum taśmy bagażowej. Wciąż tam były, wszyte w moją pamięć. Im więcej myślałam, tym bardziej się złościłam nie o pieniądze, ale o czystą bezczelność, wykalkulowane okrucieństwo. Traktowali mnie jak własność, zlikwidowali swoją stratę, a dekady później mieli czelność wrócić do mojego życia, jakby nic się nie stało. Wtedy Sara zadzwoniła. Było późno, mieszkanie ciche oprócz szumu grzejnika.
Spójrz na rok 1995, powiedziała rzeczowo. Pochyliłam się nad jej ramieniem, gdy wyciągnęła zarchiwizowany pozew cywilny. Moi rodzice pozwali linie lotnicze, twierdząc, że zgubiłam się podczas lotu bez opieki do chorego krewnego. Linie lotnicze zawarły ugodę, płacąc im wówczas fortunę. Ale ugoda nie dotyczyła tylko pieniędzy. Oświadczenie. Czytałam je uważnie. Prawnie ogłosili mnie za zmarłą. Ich własne podpisy to potwierdzały. Poczułam dziwne połączenie zimnej jasności i wrzącego gniewu. Każdy uśmieszek, każdy wykalkulowany gest z obecnego pozwu miał teraz wagę, którą mogłam zmierzyć. Dziecko, które porzucili, zostało sprzedane raz i myśleli, że mogą to zrobić ponownie. Ale tym razem nie byłam bezsilna. Miałam 30 lat wiedzy, autorytetu i cierpliwości. Otworzyli drzwi. Byłam gotowa przez nie przejść. Punkt zwrotny nie nastąpił natychmiast. To było uświadomienie sobie, że przeszłość nie została pogrzebana. Kłamstwa, chciwość, oszustwo zostawili ślady, okruszki dla każdego wystarczająco cierpliwego, by je podążać. A ja byłam cierpliwa. 30 lat ciszy było treningiem. 30 lat czekania przygotowało mnie na ten moment. Nie docenili mnie, jak zawsze. Pod koniec nocy miałam plan formujący się w mojej głowie. Nie zamierzałam się tylko bronić. Pozwolę, by prawo zrobiło to, czego moje słowa i łzy nigdy nie mogły. Wezmę każdy dowód, każdy podpis, każdą płatność i zbuduję sprawę, której ich występ nie przetrwa. Myśleli, że pozywają ofiarę. Nie zdawali sobie sprawy, że wchodzą w wojnę, której nie mogą kontrolować. Po raz pierwszy od dziesięcioleci poczułam cichy żar skupienia zaostrzający się w cel. Siedząc przy stole, otoczona stosami rachunków, płatności i starych dokumentów własności, zdałam sobie sprawę, jak wiele z mojego życia zostało skradzione. Nie w złotówkach, ale w czasie, w zaufaniu, w niewinności. Mieszkanie pachniało lekko starą kawą i papierem, kontrastem do sterylnej precyzji sądu, który teraz codziennie zamieszkiwałam. Każdy dokument, którego dotykałam, przypominał mi o ich wykalkulowanej chciwości. Każdy zagięty róg i wyblakły atrament, świadectwo tego, jak metodycznie wymazali mnie ze swojego życia. Zadzwoniłam ponownie do Sary, przedstawiając pełny zakres tego, czego potrzebowałam. Prześledzić wszystko do 1994 roku. Powiedziałam. Mój głos był stały, kontrolowany.
Chcę wiedzieć, skąd pochodziła każda złotówka, gdzie skończyła każda ugoda. Jej zgoda była prosta, profesjonalna, żadnego zachęcania, żadnego osądu, tylko liczby i fakty. Dokładnie tego chciałam. To nie chodziło o wściekłość. Chodziło o zbudowanie sprawy, której nie mogliby zaprzeczyć. Gdy ona kopała, ponownie odwiedziłam stare lotnisko w mojej głowie. Szum taśmy bagażowej, sposób, w jaki światła przygasły, gdy tłum odszedł, zimna metalowa ławka, gdzie siedziałam, licząc 500 sztuk bagażu. Ta cisza kiedyś mnie zmiażdżyła, ale teraz mogłam ją poczuć inaczej. To był mój plan, mój nauczyciel. Nauczyła mnie cierpliwości, obserwacji, sztuki mierzenia momentów przed działaniem. Śledziłam każde wspomnienie jak mapę, pamiętając każdy szczegół, który mógł zmienić bieg na moją korzyść. Potem odkryłam pierwszy wątek. Płatności z ugody z 1995 roku, podpisane oświadczenia i pokwitowania. Dowody, że moi rodzice aktywnie czerpali zyski z mojej nieobecności. Grali w karty, podczas gdy świat myślał, że są w żałobie. Każdy dowód zaciskał spiralę w mojej piersi, ale nie pozwoliłam jej eksplodować. Wściekłość bez kontroli tylko by mnie osłabiła. Musiałam pozostać opanowana, jak nauczyłam się przez lata na ławie sędziowskiej. Trzeciego dnia miałam szkielet sprawy. Ofiary własnego stworzenia miały zostać skonfrontowane z prawdą, którą starannie ukrywali. Spojrzałam na czerwony szalik złożony na moim biurku. Mały, postrzępiony kawałek materiału z dnia, gdy mnie porzucili. To nie była już tarcza. To było przypomnienie tego, co przetrwałam i co teraz użyję jako zbroi. Ułożyłam dokumenty w schludne stosy, gotowa przekształcić każdy akt zdrady w niezaprzeczalny dowód. Gdy moi rodzice wrócą, oczekując tego samego przestraszonego dziecka, zamiast tego zmierzą się z kobietą, która spędziła 30 lat przygotowując się na ten dokładny moment. Ich uśmieszki spotkają się z zimną kalkulacją sprawiedliwości. Otworzyli drzwi. Mieli wejść prosto w pułapkę, z której nie mogliby uciec. Nie spałam tej nocy, ale to nie miało znaczenia. Każda godzina spędzona na przeglądaniu płatności, rachunków i oświadczeń była obietnicą. Dnia, gdy wejdą do tej sali sądowej, będę gotowa. I gdy ten dzień nadejdzie, nie będę już dzieckiem, które porzucili. Będę sędzią. Rankiem, gdy wrócili do Warszawy, siedziałam cicho w sądzie. Sala rozpraw pusta, oprócz słabego szumu świetlówek. Moi rodzice, Ryszard i Elżbieta, weszli spóźnieni, pewni siebie, uśmiechając się jak drapieżniki wchodzący do pokoju, który myśleli, że posiadają.
Ich adwokat podążał za nimi, dokumenty schludnie ułożone, zadowolony uśmiech na twarzy, jakby walka była już wygrana. Nie spojrzeli na mnie. Nawet nie wiedzieli, że będę dziś przewodniczyć. Czekałam na zapowiedź woźnego, moje ręce złożone nad czerwonym szalikiem, który niosłam jako talizman. Symbol każdej wyuczonej lekcji i każdej przetrwałej chwili. Sala ucichła. Napięcie, które smakowało jak zimny metal i polerowane drewno. Ich uśmieszki stały się szersze, gdy sekretarz wywołał ich sprawę jako pierwszą, zakładając, że się wyłączę lub będę zastraszana. Nie mieli pojęcia, że pułapka była już zastawiona. Pierwszy świadek z ich strony wystąpił, recytując wyuczone kwestie o zaginionej córce, żalu 30 lat, agonii bezradnych rodziców. Ich głosy były gładkie, melodyjne, przekonujące dla każdego, kto nie żył prawdą. Słuchałam z pustym wyrazem twarzy, pozwalając każdemu kłamstwu wisieć w powietrzu jak dym. Mój puls był stały, serce spokojne. Wściekłość nie miała tu miejsca. Liczyła się tylko strategia i cierpliwość. Potem nadszedł moment, który zmienił całą salę sądową. Wezwałam Lilianę Kowalczyk na świadka. Weszła z lekko zgarbionymi ramionami, niosąc się jak ktoś, kto spędził życie przepraszając za to, że żyje. Ale gdy mówiła, jej głos miał cichą władzę. Opisała lata życia w domu, nawiedzonym przez historię, która nie była jej, dorastanie jako dziecko zastępcze, żywe świadectwo manipulacji rodziców. Obserwowałam, jak Ryszard porusza się na krześle, subtelne drżenie w jego rękach, gdy Liliana przedstawiała prawdę. Usta Elżbiety otworzyły się, potem znów zamknęły, jakby próbowała połknąć narrację, która roztrzaskała tę, którą budowali przez dziesięciolecia. Głos Liliany, spokojny, ale przeszywający, przeciął sąd jak ostrze. Opisała pokwitowania, wyjazdy i zapisy hazardowe, wszystkie zbiegające się z datami, gdy twierdzili, że mnie szukają. Rzeczywistość była nieunikniona. Świętowali, czerpali zyski, kłamali. Pozwoliłam ciszy wypełnić salę sądową po każdym objawieniu, pozwalając każdemu słowu wsiąknąć. Cisza była moim sprzymierzeńcem, bronią udoskonaloną przez 30 lat. Każda pauza pozwalała ciężarowi ich zdrady naciskać na nich. Ich adwokat nerwowo przekładał papiery. Uśmieszki rodziców zachwiały się, zastąpione błyskami paniki. Narracja, którą konstruowali tak długo, rozpadała się cegła po cegle.
Wtedy pochyliłam się lekko do przodu, kładąc ręce na ławie, czerwony szalik złożony pod nimi. Poświadczone oświadczenie z 1995 roku było na wierzchu, jasne i niezaprzeczalne. Sami je podpisali, prawnie ogłaszając mnie zmarłą w zamian za ugodę. Ich własne podpisy były łańcuchami, które ich wiązały. Pozwoliłam słowom wisieć w powietrzu, puenta, z którą nikt nie mógł się spierać. Głos woźnego rozniósł się ostro i rozkazująco. Proszę wstać. Sąd idzie. Sala sądowa zmieniła się, gdy każde oko skupiło się na mnie. Przez moment ich świat się przechylił. Zadowoleni z siebie drapieżnicy, którymi myśleli, że są, nagle poczuli się mali, uwięzieni i odsłonięci. Wstałam powoli, przechodząc obok stołu obrony. Moje obcasy stukały o wypolerowaną podłogę, każdy krok mierzony, przemyślany. Spojrzeli w górę, wreszcie zdając sobie sprawę, kim się stałam. Nie przestraszonym dzieckiem, ale autorytetem, którego nie docenili. Zwróciłam się do nich bezpośrednio, głosem spokojnym, tnącym, nieustępliwym. Sprzedaliście mnie, powiedziałam. Porzuciliście mnie, zarobiliście na mojej nieobecności i myśleliście, że możecie to zrobić ponownie. Ale dziś ten sąd zdecyduje o konsekwencjach waszych wyborów. Każde słowo trafiało z precyzją. Otworzyli usta, by zaprotestować, płakać, błagać, ale prawo było niewzruszone, a ciężar 30 lat przygotowań na nich ciążył. Poleciłam woźnemu przedstawić wszystkie dowody. Płatności, rachunki, oświadczenia i pokwitowania obejmujące 3 dekady. Zeznania Liliany wzmocniły narrację. Każdy szczegół był gwoździem do trumny ich historii. Obserwowałam, jak Ryszard kurczy się na krześle. Elżbieta drżała. Ich pewność siebie zastąpiona niezaprzeczalną paniką tych, którzy zostali osaczeni. Ich adwokat próbował interweniować, ale pęd nieodwracalnie się zmienił. Sekretarz sądu zaczął czytać kluczowe oświadczenie na głos. Każde zdanie młot uderzający w ich skonstruowaną iluzję. Prawnie uznali moją śmierć. Teraz byli prawnie bezsilni, by zakwestionować spadek lub pozew, który wszczęli. Myśleli, że pozywają ofiarę, ale stawiali czoła sędzi, która opanowała cierpliwość, kontrolę i strategię. Każde kłamstwo, każde zadowolone spojrzenie, każdy wykalkulowany uśmiech został zniweczony przez 30 lat prawdy skrupulatnie zebranej i prawnie przedstawionej. Pozwoliłam na krótką pauzę, pozwalając im poczuć pełny ciężar ujawnienia, zanim zakończyłam sesję jedną deklaracją. Sprawa oddalona z mocą rzeczy osądzonej. Powodowie zostaną skierowani do prokuratury okręgowej w celu zbadania krzywoprzysięstwa i oszustwa.
Młotek spadł jak ostatnie westchnienie. Ryszard i Elżbieta sapnęli. Ich świat rozpadał się w czasie rzeczywistym. Funkcjonariusze ruszyli, a po raz pierwszy od 30 lat poczułam cichą satysfakcję sprawiedliwości. Nie w zemście, ale w prawdzie, nieuchronności i starannej orkiestracji konsekwencji. Odwróciłam się do nich plecami, wychodząc z sali sądowej z Lilianą u boku. Przez dziesięciolecia oni byli drapieżnikami, a ja byłam ściganym dzieckiem. Dziś role się odwróciły i choć sala sądowa opustoszała wokół nas, echa tej sprawiedliwości będą trwać znacznie dłużej niż ich kłamstwa kiedykolwiek mogły. Po opustoszeniu sali sądowej usiadłam w ciszy na chwilę, pozwalając, by ciężar wszystkiego osiadł. Ryszard i Elżbieta Kowalczyk nie byli już postaciami władzy. Ich reputacja rozbita, ich bogactwo i wpływy wymykające się przez palce, które kiedyś trzymały mnie jak przedmiot. Media będą o tym mówić przez dzień, ale prawda, moja prawda, była trwała. Nie triumfowałam. Nie uśmiechałam się. Sprawiedliwość nie chodziła o satysfakcję. Chodziła o przywróconą równowagę. Spojrzałam na Lilianę, która stała cicho obok mnie przez całe to doświadczenie. Jej ramiona, kiedyś ciężkie od winy i strachu, teraz wydawały się lżejsze. Po raz pierwszy nie musiała odgrywać żalu ani podtrzymywać historii, która nie była jej. Wymieniliśmy ciche spojrzenie, uznając, że choć przeszłości nie można wymazać, nie dyktuje już naszego życia. Pieniądze, które Tomasz mi zostawił, 22 miliony złotych, nigdy nie chodziły o rozrzutność. Użyłam ich do założenia Fundacji Odbiór Bagażu, miejsca wspierania dzieci z domów dziecka wchodzących w dorosłość, zapewniając, że żadne dziecko nigdy nie poczuje się porzucone, niewidzialne lub bezwartościowe. Każda złotówka była obietnicą, że ktoś stanie za nimi, gdy świat tego nie zrobi. Miesiące później spotkałyśmy się w warszawskiej kawiarni. Ciepła kawa w dłoni, czerwony szalik wokół mojej szyi. Cichy symbol odporności. Liliana śmiała się z czegoś, co powiedziałam. Ciężar wreszcie zniknął z jej głosu. Zdałam sobie wtedy sprawę, że przetrwanie nie wystarczy. Możemy odbudować, cegła po cegle, kierowane troską, prawdą i sprawiedliwością. Przeszłość nas ukształtowała, ale już nas nie posiadała. Piłam kawę, czerwony szalik wokół szyi, bardziej symbol siły niż ochrony. Liliana siedziała naprzeciwko mnie, uśmiechając się swobodnie po raz pierwszy od lat. Miasto brzęczało na zewnątrz, ale wewnątrz była cisza. Ta, która przychodzi po burzach. Odzyskałam swoje życie, a czyniąc to mogłam pomóc innym odzyskać swoje. Jeśli ta historia cię poruszyła, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach i zasubskrybuj, bo nikt nie powinien stawać twarzą w twarz ze zdradą sam.